Witam serdecznie, starszy aspirant Kawalec Michał z Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu. Witam na kolejnym odcinku Bezpiecznego Seniora, Senior Online. Dzisiaj będziemy mówili na temat bezpieczeństwa, będziemy mówili na temat, ale też różnych wydarzeń, które organizujemy z innymi partnerami na przestrzeni miasta Wrocławia. Pierwsze takie wydarzenie, o którym Państwu chciałem powiedzieć, to jest dwudziestego czwartego czerwca. Jest to wydarzenie, które odbywa się już trzeci raz z rzędu, czyli trzecie zawody w Nordic Walking o Puchar Komendanta Miejskiego Policji we Wrocławiu. Mamy dwie konkurencje, mamy bieg i mamy Nordic Walking, czyli takie chodzenie z kijkami. Wydarzenie się odbywa na hali Orbita w parku. Oczywiście uczestnictwo w tym wydarzeniu jest, jest bezpłatne. Każdy uczestnik dostaje medal, oczywiście będzie posiłki, będzie posiłek regeneracyjny, woda oraz inne gadżety, ale też będzie możliwość spotkania z funkcjonariuszami Wydziału Prewencji, którzy przypomną, wytłumaczą, jakie są zagrożenia, jakie płyną zagrożenia dla seniorów, więc takim tematem przewodnim, takim celem przewodnim tego wydarzenia jest troszeczkę ta integracja seniorów, jak gdyby, ale tak naprawdę poprawienie bezpieczeństwa seniorów właśnie poprzez sport, poprzez, poprzez aktyw-, aktywizację seniorów z policją, ale też pokazanie państwu, społeczeństwu, że policja nie jest jak gdyby, jak gdyby tylko od tego, żeby wystawiać mandaty, ale de facto skupiamy się przede wszystkim na tych działaniach prewencyjnych, które sprawiają, że państwo czujecie się bezpieczni i, i, i de facto jak gdyby nasze zaangażowanie w życie społeczne jest jak gdyby bardzo duże, więc, więc tak naprawdę na każdym festynie, w każdym, na każdym jak gdyby takim wydarzeniu Komenda Miejska Policji jest i, i uczestniczy. Także, także zapraszamy na to wydarzenie, ale wracając do tego dwudziestego czwartego czerwca, zapraszamy od godziny dziesiątej, rozpoczynają się zawody, trzeba przyjść troszeczkę wcześniej, zabrać ze sobą strój sportowy, dowód osobisty i tego dnia będzie można się zarejestrować i wziąć udział w biegu bądź w chodzeniu w kijkami Nordic Walking. Bieg, jak gdyby, no wszystko ma okrążenia dwa kilometry, więc de facto nie jest to dużo, ale tak naprawdę nie chodzi nam o takie bardzo rzeczy sportowe, można powiedzieć, ale tu bardziej pocha-, bardziej chcemy uświadomić społeczeństwu, że, że ten problem senioralny, czyli problem zagrożeń dla seniorów jest bardzo istotny, ponieważ wielokrotnie bywało tak, że seniorzy oddają całe oszczędności swojego życia, tracą te oszczędności swojego życia, co przekłada im się na życie prywatne, osobiste, zdrowotne, na czym policja wrocławska bardzo ubolewa, ponieważ no, wiadomo, chcielibyśmy, żeby tych zdarzeń nie było, a niestety dochodzi do tych zdarzeń, pomimo wielu naszych nagrań, pomimo wielu naszych apeli, konferencji, spotkań, niestety dalej dają się seniorzy nabierać, dają się oszukiwać, ponieważ niestety seniorzy są ufni wobec nieznajomych, a sprawcy coraz to lepiej realizują swoje czynności, poprawiają swoje metody. De facto też można powiedzieć, że słuchają nas, co my mówimy i de facto zmieniają pod nas te metody, żebyśmy, żebyśmy byli jak gdyby krok do tyłu za nimi. Dlatego im więcej, im więcej wiemy na ten temat, im większa nasza jest świadomość tych zagrożeń, tym mamy większą szansę uchronić się od, tych, od tego typu zdarzeń. Jeżeli chodzi o teraz takie zdarzenia najważniejsze, które się, które się wydarzyły na terenie Wrocławia, no to niestety są te oszustwa metodą na telefon oraz włamania do altanek. Niestety mamy teraz ten okres ciepły, że ludzie spędzają miejsce, spędzają weekendy na altankach, ogródkach działkowych, no i tam dochodzi do tych zdarzeń, do kradzieży telefonów, kradzieży portfeli, kradzieży różnych wartościowych przedmiotów, ale też do takich włamań, gdzie grabieży dokonują kosiarki, różnego sprzętu ogrodniczego, gdzie ten towar jest następnie sprzedawany. Więc, więc jak jesteśmy przy tym temacie, to chciałem Państwu powiedzieć, żeby uchronić się od tego typu zdarzeń, pamiętajmy, żebyśmy nie zostawiali rzeczy przedmiot, rzeczy wartościowych na wierzchu, tak żeby ten złodziej e, mógł zaobserwować to. Pamiętajmy, żeby te przedmioty chować, e, żeby ta osoba nie widziała po prostu. Jeżeli będzie, nie będzie widziała tych e, drogich przedmiotów telefonu, to może ominie, przejdzie dalej. Ale też musimy zwracać na osoby, które są e, w ciągach komunikacyjnych, które się poruszają e, po naszych ogródkach działkowych. Czy faktycznie ta osoba ma ogródek, jeszcze rozpytać, zapytać. Jest szansa, że ta osoba się zdenerwuje, bądź troszkę się speszy, bądź będzie czuła niepokój, no i niestety, stety dla nas odstąpi od kradzieży i opuści nasz ogródek działkowy, bądź, bądź jak gdyby teren tych ogródków działkowych. Więc im my jesteśmy bardziej aktywniejsi na tych ogródkach działkowych, bardziej obserwujemy osobę, osoby, które się przemieszczają, tym nasze bezpieczeństwo jest większe. Czyli pamiętajmy o tym, żeby pilnować swoje ogródki działkowe. Jak Państwu już mówiłem wielokrotnie, ale jeszcze powtórzę jeszcze raz, ciężko tu znaleźć jeden taki sposoby, żeby zabezpieczyć altanki domku przed włamaniem.
Jak rozmawialiśmy z właścicielami tych domków bądź użytkownikami ogródków działkowych, są podzielone zdania, ponieważ jedna osoba mówi, że on ma drzwi niezabezpieczone i tak dalej i złodziej nie chce się tam włamywać, no bo skoro widzi, że drzwi nie są zabezpieczone, no to nie ma co się włamywać, bo tam nic nie ma. Jeżeli są drzwi mocno zabezpieczone, jest krata, jest mocny zamek, to złodziej może pomyśleć, że tam musi być coś na pewno drogocennego, musi dobra kosiarka, skoro jest to zabezpieczenie. No ale niestety może być tak, to może być mylne, e, mylne zdanie tego sprawcy, bo może być tak, że domek jest bardzo dobre zabezpieczenie, a w środku nie ma nic. A niestety my ponosimy koszty, ponieważ osoba nam przetnie kłódkę, przetnie nam bramę, zepsuje nam zamek w drzwiach, no i ponosimy szkody, więc tak naprawdę ciężko znaleźć takiego, taki klucz, który, który odpowie nam, jak ten domek zabezpieczyć, no ale wiadomo, im to zabezpieczenie jest lepsze, tym szansa na włamanie jest, jest mniejsza, ponieważ, ponieważ sprawca będzie musiał mieć odpowiedni sprzęt, dużą ilość czasu, też umiejętności, żeby pokonywać tego rodzaju zabezpieczenia, więc moim zdaniem trzeba mocno zabezpieczyć nasz ogródek działkowy, a może też oświetlić na jakąś taką czujkę, gdzie się zapali lampka, więc, więc to może de facto wszystko skumulowane może odstraszyć tego sprawcę i nie dokona włamania do naszego ogródka działkowego, do naszej altanki. Na naszej stronie Komendy Miejskiej Policji w Wrocławiu jest, jest kilkanaście filmików, które opowiadają na temat, które mówią na temat pewnych zagrożeń. Omawiamy pewne problemy, jak zabezpieczyć rower, jak uchronić się przed włamaniem do altanki, jak zabezpieczyć swój samochód. Te filmiki są u nas na stronie, więc ja zachęcam do oglądania, do zapoznania się z tymi, z tymi treściami. Kolejną kwestią, z którą już borykamy się, to są kradzieże rowerów. Tak jak seniorzy poruszają się po Wrocławiu, to też inne osoby, studenci jeżdżą rowerami. Pamiętajmy o dobrym zabezpieczeniu roweru. Takie, które zdecydowanie utrudni kradzież sprawcy, który może nieprzypadkowy złodziej będzie mógł w stanie tym rowerem odjechać. Im zabezpieczenie jest lepsze, tym sprawca musi jak gdyby więcej czasu poświęcić na kradzież tego roweru, a to nie jest mu przychylne. Więc pamiętajmy o tym, żeby to zabezpieczenie było bardzo dobre. Jeżeli mamy możliwość, żeby zostawić nasz rower w miejscach oświetlonych, w miejscach, gdzie są przechodnie, w miejscu, gdzie są kamery, to zróbmy to. De facto złodziej nie będzie się czuł tak pewnie, będzie miał osoby postronne, które mogą, mogą go straszyć, mogą go obserwować, więc pozostawienie roweru w takie miejsce jest zasadne. Pozostawienie w miejscu, gdzie nie ma tych kamer, nie ma oświetlenia, Złodziej ma już sporo czasu na to, żeby mógł spokojnie dokonać kradzieży. I takie miejsca właśnie to są klatki schodowe. Jeżeli zabezpieczamy rower na noc, zostawiamy na klatce schodowej, nawet przypięty, ten sprawca ma nawet jakąś tam godzinę czy półtorej, żeby pokonać to zabezpieczenie. Więc to jest bardzo, bardzo dużo czasu dla niego. Oczywiście ta osoba musi wejść na tą klatkę schodową, więc też powinniśmy zwracać uwagę na to sobie, kto porusza się po naszej klatce. Jeżeli dzień wcześniej bądź dwa dni wcześniej przed kradzieżą jakaś osoba dokonywała lustracji, chodziła po naszej klatce, może się okazać, że to właśnie to był złodziej, który dokonał nam kradzieży tego roweru. Pierw przyszedł sprawdzić teren, przyszedł sprawdzić, jakie są rowery na klatce, zobaczyć, jakie jest zabezpieczenia, przygotował się do tego kradzieży i przyszedł na kolejny dzień, bo za kilka dni i dokonał kradzieży tego roweru. Więc też zwracajmy uwagę na to, kto chodzi po naszej klatce schodowej, kto wchodzi, kogo wpuszczamy. Więc pozostawienie klatki schodowej niezamkniętej nie jest to, nie jest to dobrym pomysłem. E, może faktycznie, żeby na chwileczkę żeby przewietrzyć, dobrze, ok, ale pozostawienie klatki schodowej czy drzwi wejściowych na noc na pewno nie jest odpowiedzialną e, kwestią e, w ramach tego bezpieczeństwa mieszkańców. Więc dbajmy o nasze wspólne e, bezpieczeństwo, o naszą wspólnotę i trzymajmy te drzwi zamknięte, a rowery w miejscach tego wyznaczonych, jak rowerownia czy e, na przykład mm, balkon. Mm, Jeżeli udajemy się w miejsce na basen czy, czy gdzieś do sklepu, bądź nawet na chwileczkę pozostawiamy ten rower, zapnijmy ten rower nawet na minutę. Jeżeli go zostawimy nawet przez chwilę, ta chwila może się okazać dla nas dużą stratą, ponieważ akurat w tym momencie ten sprawca zaobserwował nas, zobaczył, ten rower nie jest zabezpieczony, a my jesteśmy zajęci zakupami i ta chwila będzie wykorzystana przez sprawcę i dokona kradzieży tego roweru. Jeżeli taka sytuacja się stanie i rower zostanie skradziony, bardzo ważną informacją dla policji to jest na przykład zdjęcie tego roweru. Czyli przychodzimy na dany komisariat, na tym miejscu, w tym miejscu, gdzie zostało dokonane zdarzenie, bądź zgodnie z naszym miejscem zamieszkania, e, przynosimy dowód osobisty ze sobą, e, kartę gwarancyjną bądź fakturę kupna tego roweru, tam gdzie jest numer, e, numer ramy, e, i zgłaszamy kradzież tego roweru. Do systemu jest wprowadzany numer tej ramy, gdzie policjanci przy kontroli rowerowej, przy interwencji mogą dokonać sprawdzenia tego roweru i może się okazać, że ten rower odzyskamy, ale też ważna informacja jest, żebyśmy przekazali zdjęcie tego roweru.
To zdjęcie będzie przekazane funkcjonariuszom Wydziału Operacyjnych, funkcjonariuszom wywiadowcom i oni na podstawie tego zdjęcia będą też robili lustrację, będą szukali tego, tego roweru, więc taką ważną informacją dla policji to też jest właśnie zdjęcie, które Państwo zrobią i będzie na pewno przydatne. Pamiętajmy o tym, żeby takie zdarzenia zgłaszać, ponieważ wielokrotnie bywało tak, że policjanci odzyskiwali kilkanaście rowerów i nie jesteśmy w stanie nikomu tych rowerów zwrócić, ponieważ nie znamy właścicieli tych rowerów. Mamy numer ramy, mamy rowery całe, no ale nie ma zgłoszenia. I de facto te rowery są u nas kilkanaście lat i nie mamy co z nimi zrobić, ponieważ nie wiemy, komu je zwrócić te rowery. Więc, więc pamiętajmy o tym, żeby każde takie zgłoszenie, każdą taką kradzież zgłaszać na danym komisariacie, bo jest duża szansa, że, że, że policjanci odzyskają ten rower. Obecnie jest takie działania prewencyjne, program działania prewencyjne Twój rower, Twoja własność. Możemy te rowery znakować. Jest to takie typowe działania nasze prewencyjne, ale które też mogą odstraszyć sprawców kradzieży. Praktycznie na prawie każdym festynie, na prawie każdym jakimś spotkaniu takim większym, które jest organizowane przez miasto, przez Wrocławskie Centrum Rozwoju Społecznego czy przez Wrocławskie Centrum Seniora, my jesteśmy obecni, jesteśmy ze znakowaniem roweru. Także proszę śledzić strony Komendy Miejskiej Policji, strony bądź, bądź e, strony Urzędów Miasta, czy Starostwa Powiatowego w Wrocławiu. E, I, i, i może się okazać, że na tym jak gdyby festynie jesteśmy obecni. Proszę ze sobą zabrać rower, dowód osobisty yy, oraz yy, na przykład fakturę bądź rachunek, który potwierdza, że ten Państwo jak gdyby nabyliście, yy, czyli jak gdyby potwierdzenie kupna i własności tego, yy, tego roweru. Yy. Wracając jeszcze stricte, oczywiście ta kwestia rowerowa tyczy się seniorów, ponieważ seniorzy bardzo często jeżdżą na rowerach, więc, więc te kwestie tyczą się seniorów. Ale jeszcze wracając do takiego stricte oszust na wnuczka, yy, pamiętajmy o tym, żeby nie ufawać, żeby nie ufać osobom, które do nas dzwonią i wypytują nas o środki zgromadzone na koncie, o nasze pieniądze, o kosztowności bądź inne informacje takie yy, bardzo yy, prywatne, takie jak hasła, numery yy, kont, yy, jakieś yy, inne yy, rzeczy takie prywatne czy dane osobiste, ponieważ to może świadczyć, że osoba się podszywa pod pracownika banku, pracownika poczty bądź pod policjanta i wykorzystuje właśnie takie organy do jak gdyby wyciągnięcia takich informacji od państwa. Więc pamiętajmy o tym, że policjanci bądź inne służby nie, nigdy z państwa się nie zapytają przez telefon odnośnie kont pieniędzy zgromadzonych na koncie czy środków zgromadzonych w domu, ponieważ de facto policji na razie w tym momencie to nie interesuje. Jedynie takie pytanie może być, jeżeli Państwo zostaniecie okradzeni, to policjant może się zapytać, ile Państwo straciliście w, w ramach tej kradzieży, więc to takie pytanie może się zdrawić, ale to Państwo jesteście na komisariacie, rozmawiacie z policjantem, który jest umundurowany, to jest całkowicie inna sytuacja, gdy ktoś dzwoni do Państwa przez telefon. Mieliśmy trzy lata temu taki program Nic przez telefon. Realizowaliśmy to w Wrocławskim Centrum Rozwoju Społecznego. Była to, była to kampania, w której przekazywaliśmy informacje, namawialiśmy seniorów, żeby żadnych informacji nie udostępniali telefonicznie osobom, których nie znają. Jest to bardzo ważna rzecz, ponieważ pamiętajmy, że sprawca może podszywać się pod każdego. Jego ton głosu, motoryka mówienia <clears throat> może być perfekcyjna i ciężko będzie nam go odróżnić od prawdziwego pracownika banku, bądź prawdziwego pracownika Poczty Polskiej, bądź funkcjonariusza policji. Więc, więc tutaj w telefonicznie nie jesteśmy absolutnie pewni, z kim rozmawiamy. Jeżeli ktoś do nas dzwoni i podaje się za na przykład pracownika spółdzielni, zaprośmy go do siebie, niech okaże tą legitymację, porozmawiajmy, bądź umówmy się na inny termin spotkania. Powinniście Państwo znać takich pracowników spółdzielni mieszkaniowej. Jeżeli Państwo nie jesteście pewni, możecie Państwo Wy sami wybrać numer do spółdzielni, upewnić się po wcześniejszym dowiedzeniu się, z kim rozmawialiście, gdy mamy to nazwisko, zapytać się, czy ta osoba faktycznie pracuje. Jeżeli na klatce schodowej nie było takiej informacji, że jest sprawdzana y, jakieś wodomierze, czy sprawdzane są jakieś pobór energii, nie wpuszczamy takich osób, ponieważ takiej informacji nie było na klatce. Jeżeli osoba będzie chciała faktycznie dokonać tego pomiaru, przyjdzie w innym terminie, bądź my taki termin wyznaczymy, bądź my skontaktujemy się ze spółdzielnią i my na podstawie tego terminu udostępnimy nasze mieszkanie, udostępnimy nasze liczniki, ale wtedy sprawdzimy, że faktycznie ta osoba jest pracownikiem spółdzielni mieszkaniowej bądź na przykład jakiegoś, jakiegoś dostawcą energii. Ponieważ no, wielokrotnie bywało tak, że osoba mówiła, że jest pracownikiem spółdzielni, wchodzili na mieszkanie i dokonali kradzieży y, przedmiotów wartościowych bądź, y, bądź y, pieniędzy. Więc za każdym razem musimy się upewniać, sprawdzać, weryfikować te osoby, czy faktycznie są tymi osobami, za którymi się y, podają. Na koniec Państwu chciałem tylko powiedzieć, przypomnieć jeszcze raz y, odnośnie tego wydarzenia, tego dwudziestego czwartego czerwca. Jeszcze będę mówił w czerwcu, na naszym spotkaniu jeszcze będę mówił stricte, będę mówił o tym wydarzeniu, ale dzisiaj jeszcze chciałem Państwu już namówić, żeby Państwo się przygotowali, żeby Państwo zabezpieczyli sobie wolny dzień dla siebie. Tego dnia będą prowadzone też prelekcje odnośnie bezpieczeństwa, będzie możliwość znakowania roweru, będzie to sprzęt policyjny, będą radiowozy, będzie można będzie wejść, zobaczyć ten radiowóz, porozmawiać z funkcjonariuszem policji, dopytać się odnośnie pewnych zabezpieczeń mieszkania, altanek, ale też uzyskać, informa- uzyskać informacje o aktualnych zagrożeniach dla seniora. Także zapraszam Państwa serdecznie, zapraszam też rodziny, ponieważ tak się składa, że to jest pierwszy dzień wakacji, więc tam na, jak gdyby na, można połączyć jak gdyby dwie czy trzy elementy w całość, że senior pójdzie biegać w zawodach, będzie uczestniczył, a wnuczek na przykład pójdzie na basen, bądź będzie uczestniczył w innym wydarzeniu, które, które będzie na danym terenie. Z mojej strony dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za spotkanie. Tak jak wcześniej powiedziałem, zachęcam do pozostałych filmików, które nagrywaliśmy wcześniej, które są na naszym kanale. Proszę się zapoznać, dowiedzieć, i żeby ta świadomość nasza była jak największa. Do zobaczenia w czerwcu.